Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na nowy filmik i dzisiaj będziemy sobie testować kosmetyki od Eveline. Dostałam kilka bardzo fajnych rzeczy, powiem szczerze, i takich, których jeszcze nie miałam w swojej kolekcji, więc tym bardziej się cieszę. Chcę na początku pokazać tutaj jakby pielęgnację, bo od tego i tak musimy zacząć swój makijaż, więc jakby skupię się na razie na tym, pokażę Wam, co dostałam do właśnie pielęgnacji. I wyszła w ogóle bardzo fajna seria, taka kokosowa. I w tej serii, z tej serii dostałam aż pięć produktów i pierwsza rzecz, to pokażę tak na, na szybko. I y, mamy pierwsza rzecz, to jest pianka do twarzy, chyba ta rzecz najbardziej mnie kusi z tego całego zestawu i jeszcze tego nie używam, więc jestem jakby przed testowaniem tych rzeczy, więc mamy piankę do mycia twarzy, mamy płyn micelarny, ja uwielbiam płyny micelarne z Eveline i właściwie zawsze kupuję ten różowy, on jest chyba różany i bardzo fajnie, że mam okazję przetestować również yy, płyn micelarny razem z tonikiem, bo to jest dwa w jednym. Mam również kremy i dostałam dwa kremy, też bardzo lubię kremy Eveline i mam krem, który jest multinawilżający i krem ultra nawilżający. I ostatnia rzecz z tej serii to jest krem pod oczy, również sobie go dzisiaj przetestuję. Jeśli chodzi o pielęgnację już ciała, dostałam balsam taki wyszczuplający do ciała i również będę to wszystko sobie testować. Także nie przedłużam, nakładam sobie krem i pierwszym kremem, który nałożę sobie, to może będzie ten ultra nawilżający i to jest ten właśnie z tą różową etykietką. Bardzo fajne jest to, że one mają szklane opakowania, te kremy, więc mm, pachnie mocno kokosem. O, czuję, że ten krem jest taki bardzo treściwy. Mocno nawilżający i mocno wchłaniający się w skórę i czuję, że zostawia taki na twarzy naprawdę nawilżające uczucie. Nałożę sobie również ten krem pod oczy, mimo że on jest do stosowania rano i wieczorem, to ja sobie go przetestuję właśnie teraz przed makijażem i zobaczę, czy mi fajnie nawilży tą okolicę i właśnie najbardziej mi chodzi o korektor, jak mi się sprawdzi ten krem właśnie pod korektor. Jeśli chodzi o podkład, dostałam kremy C C i mamy w czterech kolorach i one są właściwie od jedynki do czwórki. I ja sobie wczoraj testowałam jeden odcień jakby z tych kremów i on ma bardzo małe krycie, w sensie bardzo małe, no jak krem C C. Wyrównuje delikatnie koloryt skóry, ale ja dzisiaj potrzebuję mocniejszego krycia, więc niestety sobie tych produktów nie użyję, bo do mocnego oka muszę mieć po prostu idealnie wygładzoną buzię, także sobie te kremy po prostu na dzisiaj odpuszczę, ale chętnie do nich wrócę jeszcze w inny dzień i będę je testowała jeszcze oczywiście na sobie w inne dni, ale pokazuję Wam, że takie kremy również są dostępne w ofercie Eveline i można sobie je nabyć. I ja mam, mówiłam już wcześniej, numerek od zero jeden do zero cztery. Ok, zrobiłam twarz, brwi i bierzemy się za oczy. Pokażę teraz, jakie paletki dostałam. I pierwsza z nich to jest paletka Neon Lights i chyba jej sobie dzisiaj nie użyję. Zostawię sobie ją na inny dzień. Ona ma w zestawie pacynkę i kolory wyglądają tak, więc no mega, mega odcienie. Napigmentowane bardzo mocno z tego, co tutaj widzę. Pomacam sobie jeszcze palcem. I może ten. Nie wyglądają tak. Druga paleta to jest paleta Mystic Galaxy i ja z tej samej serii mam ym, Charming Mocha i uwielbiam tą paletkę. I ta prezentuje się równie obiecująco. Ona ma w zestawie taki pędzelek i ma dwa cienie, które po prostu skradły moje serca. Wygląda ona w ten sposób. Pokażę Wam z bliska jeszcze. I przepiękny jest cień ten i ten. Zaraz zrobię Wam swatche zresztą. I to są dwa skrajnie różne odcienie, bo jeden wpada w taki, powiedzmy, zielonkawy, a drugi, zobaczcie, ma taki yy, bordowa jakby baza i niebieskie drobiny. I trzecia paletka to jest paletka Variete, mam nadzieję, że dobrze to czytam. I ja znowu z tej serii uwielbiam yy, tusz do rzęs i akurat dzisiaj ten tusz też dostałam, więc potem Wam go pokażę. I ta paleta jest bardziej już w takich neutralnych odcieniach, zobaczcie, są zielenie, brązy, więc ta paletka będzie bardziej y, codzienna, więc bierzemy się do roboty. I tak siedzę i myślę i chyba zrobię coś jednak, mm, nie wiem, może neutralnego z tą paletą. Na te fiolety w ogóle nie mam dzisiaj weny, ale może coś mi się jakby w trakcie nasunie. Ale zacznę sobie od tego brązu matowego i on nazywa się Jupiter. Wykorzystam też pędzelek, który miałam w zestawie. No i bierzemy się do roboty. I ten cień jest taki, yy, zobaczcie, idealny chyba jako cień taki bazowy. Fajny swoim pędzlem tak przy okazji. I ja sobie go tak nałożę. O, on w palecie wygląda na takie cappuccino, ale teraz widzę, że on wpada w taki bardzo delikatny nawet fiolet. Wezmę sobie teraz ten najciemniejszy brąz, ostatni. I nałożę sobie ten brąz w samym kąciku. I troszkę wyjadę nawet. Ok, odetnę sobie teraz y, cut crease.
Ok, wezmę sobie teraz ten zielony cień i od niego zacznę sobie moją powiekę. Potrzebuję jakiś chudy pędzelek. Ok, i od niego sobie zacznę. O wow. Zobaczcie. Ok, biorę ten najciemniejszy fiolet i nie wiem, czy on nie będzie ciemniejszy od tego brązu, który mam na końcu. Dobra, zobaczymy, jak to wszystko połączę tym właśnie przepięknym, miedzianym cieniem. Przepiękny cień. Tylko kurczę, nie wiadomo, jak mi to nakładać pędzlem. Wezmę sobie odrobinę tego glitter primera z, z Lovely i nałożę go na środek powieki i na to jeszcze przykleję ten cień, bo zależy mi, żeby on był maksymalnie jak błyszczący. O. Ok, jedno oko zrobione, bierzemy się teraz za drugą paletę. Tu mamy neutralną paletę i myślę, że przetestuję sobie mm, może te zielenie, coś mnie te zielenie i ta, ta żółć kusi, jedna i druga. Także zobaczymy, mm, ale zacznę sobie oczywiście od bazy, tak jak przedtem, czyli wezmę sobie jakiś taki neutralny cień i może to być na przykład ten cień tutaj. O, ale tu widzę, że ta pigmentacja jest chyba jeszcze lepsza jak w tamtej, jak w tamtej palecie. I te cienie są takie mniej chyba suche, takie mam wrażenie. Wezmę sobie może teraz tą zieleń. O wow. Zobaczcie, jaki ona ma pigment. Trochę sobie ją wyciągnę. Wow. To jest chyba najładniejsza zieleń, jaką widziałam, jeśli chodzi o cienie. Ona jest taka typowa butelko, butelka właściwie, typowa butelkowa zieleń. Hmm. Wezmę sobie jakiś ciemniejszy trochę brąz, może ten. I wyblenduję sobie tą zieleń do góry. Nie wiem, czy będzie jeszcze za, za jasny.
No, póki co lepiej mi się pracuje z tą paletką jak z tamtą. Dobra, wezmę sobie teraz tą zieleń, która jest, wezmę sobie teraz tą zieleń, która jest już um, taka troszkę perłowa, bo to raczej nie jest um, jakby na zasadzie pigmentu po prostu, tylko to jest chyba taka po prostu zwykła perła. Zobaczymy, jak ona mi się nabierze na, na pędzel. No coś tam się nabrało. O wow. Też jest ładne. Bardzo ładne zieleń w tej paletce. Bardzo. I teraz w sam kącik nałożę, w sam kącik zewnętrzny nałożę sobie ten żółty cień. Czas na dół oka, zacznę od tej fioletowej strony. I tu chyba sobie tak zrobię dość spokojnie, tak mi się wydaje przynajmniej. I zrobimy coś takiego po prostu neutralnego, czyli myślę, że pociągnę y, ten brąz, ten ciemny, trzepię sobie go i pociągnę sobie go po prostu na dół. Ok. I teraz ten jasny brąz. No a na dole nałożę sobie ten zielony. Dobra, no i drugie oko zrobię podobnie. I chyba sobie tutaj pociągnę tą zieleń też na dole. I teraz ta zielona perła. Czyli właściwie powtarzam to, co jest na górnej powiece. A w kąciku żółty. No i okej. Zrobię sobie teraz kreskę i mam eyeliner właśnie z tej samej serii Variete i on jest w pisaku. Myślę, że będzie świetny, bo Eveline ostatnio ma bardzo dobre linery, więc Zanim zrobię sobie rzęsy, to chcę Wam jeszcze pokazać tusz, o którym mówiłam wcześniej i to jest też ta seria Variete i on jest taki złoty, zobaczcie, z taką ala, ala koronką, coś w tym stylu. I do tego jeszcze dostałam ym, jakby taki po prostu primer do rzęs, też z tej samej serii, zobaczcie. I ja sobie dzisiaj niestety tego primera nie użyję, będę tuszowała sobie tylko i wyłącznie dolne rzęsy, więc zrobię to dopiero jak ym, nałożę sobie sztuczne, ale ogólnie dwa te produkty będę testować, a właściwie tylko ten, bo ten bardzo dobrze znam. No i czas oczywiście na y, usta, y, bo do ust dostałam kredki i będę chciała sobie chyba te y, usta obrysować tylko chyba kredką. I dostałam aż tyle odcieni i to są kredki y, z serii Make a Shape i ja chyba sobie użyję dzisiaj kolorku Nude Beige i wygląda on tak. Mam jeszcze drugi bardzo podobny i to on nazywa się Milk Candy i dwa bardzo podobne odcienie, ale użyję sobie dzisiaj tego. I na koniec mam dwie mgiełki i pierwsza z nich to jest utrwalająco odświeżająca, a druga jest matująco odświeżająca, więc ja sobie użyję tą yy, utrwalająco odświeżającą. Zobaczymy, jak one w ogóle pachną, bo jeszcze ich nie, nie używałam. O, pięknie. Ta pachnie pięknie, a ta, zobaczymy sobie tą drugą jeszcze. O, ta troszkę jak kokos. Ale fuknie, fuknę się właśnie tą utrwalającą, yy, utrwalającą, odświeżającą mgiełką. Ale pachnie, uhuhuh. Ok, kleję rzęsy i zaraz się widzimy z powrotem. Ok, jestem, wracam do Was z podsumowaniem całego makijażu i zacznę y, od pielęgnacji, czyli od kremu i cóż mogę powiedzieć, ja ogólnie bardzo lubię kremy z Eveline i używałam już ich naprawdę kilka różnych rodzajów i te wydaje mi się, że będą równie fajne, bo czuć moc nawilżenie i ta skóra się robi taka napięta. Widzę, że dzięki temu lepiej też podkład ym, siedzi na skórze i nie robią się aż tak y, duże zmarszczki mimiczne. Ja zawsze na mam takie po prostu dwie duże zmarszczki, które mnie strasznie denerwują. A dzięki temu kremowi chyba, bo ten podkład już dobrze znam, który ja mam na buzi, dzięki temu kremowi jakoś ta skóra jest taka bardziej napięta, więc Może. Ok, krem pod oczy, myślę, że też bardzo fajnie się sprawdził. Troszkę mi się korektor zebrał, ale nie ma jakiejś tragedii. Także wydaje mi się, że jest po prostu w porządku. Jeśli chodzi o cienie, to bardzo jestem zaskoczona paletką tą, ponieważ nie spodziewałam się, że te kolory aż tak bardzo y, przypadną mi do gustu i że tak dobrze będzie z nią pracować. Wydaje mi się, że nawet pracowało mi się lepiej niż z tą fioletową paletką. Jestem po prostu zdziwiona, bo zawsze wiem, że palety jakby z tej serii w tych metalowych opakowaniach zawsze miały rewelacyjną jakość. Nie twierdzę, że ta nie ma, ale wydaje mi się, że z tą pracowało mi się po prostu lepiej. Fioletowa paletka bardzo fajna, choć wydaje mi się, że ona ma dość ciężkie kolory jakby do obsługi, że tak powiem, bo mi porobiły się delikatnie plamy, chociaż zawsze pracuję na tym samym produkcie, czyli korektorze jako bazę, to porobiły się delikatne plamy, ale oczywiście wszystko jest do wypracowania. Ogólnie kolory są przepiękne, no te dwa skradły moje serce totalnie, także nawet dla tych dwóch kolorów warto je kupić. Pozostałe przetestowałam dość skąpo, bo no nie jestem w stanie na jedno oko nałożyć wszystkich cieni, ale myślę, że będę testowała sobie tą paletę w dalszym ciągu i będę mogła o niej się powiedzieć coś więcej. Kolejna rzecz, czyli liner. Eyeliner yy, świetny. Ta końcówka jest dość sztywna i jest to plus, ponieważ ona nigdzie tam gdzieś na boki nie ucieka. I ogólnie ta cała, o, coś mi spadło, ta cała seria właśnie Varieté dla mnie, no rewelacja. Nie testowałam jeszcze tego, ale myślę, że zrobię to na dniach, kiedy będę malowała sobie swoje naturalne rzęsy bez doklejania sztucznych. Także to wszystko jeszcze mi się, myślę, mm, przetestuję to wszystko po prostu w czasie. Kolejna paleta, czyli ta trzecia Neon Lights. Myślę, że będę ją testowała na dniach i zapowiada się całkiem, całkiem w porządku. Kolejne były kredki do ust, tak, kredki do ust i póki co bardzo dobrze się je nosi, mimo że są matowe, nie wysuszają ust i są niewyczuwalne. Zobaczymy jak z trwałością. I ostatnia rzecz, czyli po prostu te mgiełki do twarzy. Fajna sprawa, pięknie pachną. Fajnie, że są takie małe, bo nawet można sobie je włożyć do torebki, także ten, ten rozmiar ma swój plus. Myślę, że jak najbardziej będę używać tych mgiełek. Mgiełek oczywiście nigdy, nigdy za wiele. Ok, i tak prezentuje się ten makijaż. Koniecznie mi napiszcie, która strona prezentuje się lepiej, która się Wam bardziej podoba. Czy jednak fiolety, czy jednak zielenie. Yy, Dajcie znać, czy macie któryś z tych produktów, co używacie, co Wam się sprawdziło. No i dzięki Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego.